Jezus nie umarł po to, żebyśmy mieli religię, ale po to, żebyśmy mogli mieć osobistą relację z Bogiem dzięki Jego ofierze.
You know, Jesus didn't die so we could all have a religion. He died so we could have an intimate relationship with God through him. A man's moral self shall be filled with the fruit of his mouth, and with the consequences of his words, he must be satisfied, whether good or evil.
Owocem własnych ust człowiek nasyca swe wnętrze, syci go plon jego warg, niezależnie od tego, czy jest dobry, czy zły. Śmierć i życie są w mocy języka.
Death and life are in the power of the tongue, and they who indulge in it shall eat the fruit of it.
Kto umie się nim posługiwać, korzysta z jego owocu.
Come on, everybody say, I eat my words.
Powiedzmy, korzystam z owocu mojego języka.
Here's another one, Proverbs eighteen eight.
Następny fragment przypowieści osiemnaście osiem.
The words of a whisperer or a talebearer, that's like a gossiper, are as dainty morsels.
Słowa obmówcy, czyli plotkarza, i bajdury są jak smakołyki. Łatwo wpadają głęboko do wnętrza.
They go down into the innermost parts of the body. And you know what's interesting that I've found?
Wiecie, co ciekawego odkryłam na ten temat?
If somebody comes to me, and I don't know why it is that we love gossip,
Nie wiem, o co chodzi, ale jako ludzie uwielbiamy plotkować. Natychmiast, kiedy ktoś wchodzi gdzieś i pyta, słyszeliście?
but I mean, the minute somebody says, have you heard? I mean, it's like everything just comes alive.
To nagle wszyscy się ożywiają.
Ooh, I'm about to find something out.
Myślą, o, dowiem się czegoś.
And, and you can already kind of tell it's not gonna be something nice.
Od razu wiadomo, że to nie będzie nic pozytywnego.
And there's a part of you that thinks I should just say no and I don't wanna hear.
I jakaś część nas myśli, powinnam odmówić i powiedzieć, że nie chcę słuchać, ale mówimy, no co, powiedz.
But oh no, it's like, no.
I wiecie, co odkryłam?
You know what I've discovered? Somebody can tell me something unkind about somebody that I love and admire, and even if I don't want to believe it, once it gets down in me, it can cause me to be suspicious or look at that person in a different light, in a different light from that time on.
Jeżeli usłyszę coś niepochlebnego na temat osoby, którą kocham i podziwiam, to jeżeli nawet nie chcę w to uwierzyć, ta informacja ma na mnie wpływ. Robię się podejrzliwa i zaczynam postrzegać tę osobę w innym świetle. Zasłyszana plotka zawsze coś zmienia, więc musimy być ostrożni, kiedy mówimy ludziom o kimś, kogo znamy, bo ta informacja może zatruć ich ducha.
Words go down. We need to be very careful about the things we say to people about other people, because we are poisoning their spirit when we do that. Have you heard?
Słyszałaś to? Nie, nie chcę słyszeć.
No, and I don't want to. So many great scriptures about the mouth.
Biblia jest pełna wspaniałych wersetów na ten temat.
I love this one.
Szczególnie uwielbiam Jakuba jeden dwadzieścia sześć.
James one twenty-six. If anyone thinks he is religious,
Jeśli ktoś sądzi, że jest religijny i rygorystycznie wypełnia obowiązki należące do jego wiary, lecz nie powściąga swego języka,
piously observant of the external duties of his faith, and does not bridle his tongue, but deludes his own heart, this person's religious service is worthless, futile, and barren.
to oszukuje swoje serce, a jego służba jest jałowa.
Well, you know what?
Nie zrozumcie mnie źle. Kiedy mówię człowiek religijny, bo mam na myśli kogoś, kto może chodzi do kościoła, ma na samochodzie chrześcijańską naklejkę, w domu biblioteczkę chrześcijańskich książek, nosi biżuterię z krzyżykami i podąża za zasadami i nakazami, ale mimo to nie ma osobistej relacji z Bogiem.
And please don't take this wrong. When I say a religious person, I'm talking about somebody who maybe goes to church, they have a bumper sticker, they've got a huge Christian library, a big necklace with a cross on it, and they follow all the rules and regulations, but they have no real intimate personal relationship with God.
Wiecie, Jezus nie umarł po to, żebyśmy mieli religię, ale po to, żebyśmy mogli mieć osobistą relację z Bogiem dzięki Jego ofierze.
You know, Jesus didn't die so we could all have a religion. He died so we could have an intimate relationship with God through him.
Jezus nie umarł po to, żebyśmy chodzili do kościoła, wracali do domu i się nie zmieniali.
Jesus didn't die for us so we could just go to church and go home and never change. It's not about putting in forty-five minutes with God on Sunday morning.
Nie chodzi tu o poświęcanie czterdziestu pięciu minut na myślenie o Bogu, ale o życie z Nim.
He wants to do life with you. He wants to be involved in everything that you do.
Bóg chce być zaangażowany we wszystko, co robimy.
It's about intimacy.
Chodzi o bycie z Nim blisko, a kiedy zaczynamy regularnie spotykać się z Jezusem, to stajemy się coraz bardziej i bardziej jak On.
And when you start really hanging out with Jesus on a regular basis, that's when you begin to become more and more like him. So he said, if you think you're religious, but you don't bridle your tongue, then you're deceiving yourself.
Dlatego jest napisane, że jeżeli wydaje ci się, że jesteś religijny, ale nie panujesz nad swoim językiem, to sam siebie zwodzisz.
And you know, this sounds awful, but I can remember some of my years as a religious person, and we had our group of friends, you know, it was a social club at church, and we would go to church on Sunday morning, wouldn't dare miss church on Sunday morning.
Wiecie, te słowa mogą brzmieć surowo, ale pamiętam wcześniejsze lata mojego życia, kiedy uważałam się za osobę religijną i miałam grupę przyjaciół. Spotykaliśmy się towarzysko w kościele i pojawialiśmy się tam co niedzielę, bo wstyd było nie przyjść. Potem szliśmy razem na obiad i wiecie, co było naszą główną rozrywką?
And we'd go out to lunch with a bunch of our friends after church, and you know what entertainment was? Gossiping about everybody else, including the pastor and his sermon.
Opowiadanie plotek o wszystkich, których znamy, łącznie z pastorem i jakością jego kazania.
And don't tell me you don't do it.
Nie mówcie, że tak nie robicie.
If you're not careful, some of you will have something to say about me after you leave today.
Jeżeli nie będziecie ostrożni, niektórzy z was będą mieli coś do powiedzenia na mój temat, jak tylko stąd wyjdziemy.
But it'll all be good, right?
Ale wszystko, co powiecie, będzie dobre, prawda?
It'll all be good. All good. All right.
Wszystko, co mówimy, jest dobre, więc nie ma sprawy.
Come on, have you ever gone to church and then left church and gossiped to some other Christian about somebody you saw in church?
Bądźmy ze sobą szczerzy. Czy nigdy nie zdarzyło się wam plotkować po nabożeństwie o innych chrześcijanach i ludziach, których zauważyliście?
Come on, don't you lie.
Nie ściemniajcie, że nie, bo ja tak robiłam.
Yeah, and I did too. Well, that grieves the Holy Spirit when we do that.
I to zasmuca Ducha Świętego, kiedy tak robimy. On nie chce, żebyśmy się tym zajmowali.
That's not what he wants us to do. So we gotta be sure that we understand that we can't just worship him with our mouth while our hearts are far from him.
Musimy być pewni, że rozumiemy, że nie wystarczy uwielbiać Boga ustami, podczas kiedy nasze serca są daleko od Niego. Bardzo dużo uczymy się na swój własny temat na podstawie tego, co wychodzi z naszych ust.
We learn so much about ourselves by what comes out of our mouth. First Corinthians three, one through three.
Pierwszym Koryntian trzy, jeden do trzy. Paweł napisał do chrześcijan w Koryncie, że wie, że żyją z ciała i poznaje to po sposobie, w jaki mówią.
Paul told the, the uh, Corinthian Christians that he knew they were carnal and he could tell by the way they talked. However, brethren,
Ja też, bracia, nie mogłem mówić do was jak do ludzi duchowych.
I could not talk to you as to spiritual men, but as to non-spiritual men of the flesh, in whom the carnal nature predominates.
Mówiłem jak do cielesnych, u których natura cielesna jest przeważająca, jak do niemowląt powołanych do nowego życia w Chrystusie.
I had to talk to you like mere infants in the new life in Christ. And look what the Amplified says in parentheses here, unable to talk yet.
Wzmocnione tłumaczenie Biblii dodaje do tego określenia niemowląt, nie potrafiących jeszcze mówić.
Well, what in the world?
O co tu chodzi?
I mean, these are grown men.
Paweł pisał przecież do dorosłych ludzi, więc z pewnością potrafili już mówić.
Certainly they can talk. What, I mean, what did Paul mean?
Co miał na myśli, mówiąc, że nie potrafili jeszcze mówić?
You're unable to talk yet. You know what he meant? You don't know how to talk right.
Że nie potrafili mówić w dobry sposób. Kiedy ktoś gada co popadnie, to znak, że żyje z ciała i jest niedojrzałym chrześcijaninem.
You're saying a bunch of stuff that lets me know that you're carnal, immature Christians. Verse three says, for as long as there, as long as you are still unspiritual, having the nature of the flesh, as long as you're under the control of ordinary impulses, as long as there's envy and jealousy and strife, are you not unspiritual and of the flesh, behaving yourself like mere unchanged men?
Werset trzeci dodaje, bo tak długo, jak postępujecie, jak ludzie nieduchowi i tak długo, jak będziecie postępować według podrzędnych zachcianek, powstawać między wami będą zazdrość i dochodzić będzie do kłótni, a więc w takim razie, czyż nie jesteście cieleśni, żyjący według cielesnej natury?
I remember when the Lord spoke to me many, many, many years ago, and he said, okay, you're saved.
Wciąż pamiętam, jak Bóg do mnie przemówił na ten temat wiele lat temu, mówiąc, jesteś zbawiona.
Now it's time for your mouth to get saved.
Teraz czas, żeby twój język został zbawiony.
How many of you could use a little salvation in your mouth? All right. I knew you, I knew that this would be for you today.
Ilu z was przydałoby się zbawienie języka? Dobrze. Tak myślałam, że wam się to przyda.
I picked the right place to preach this message.
Wybrałam dobre miejsce na to nauczanie.
This will help you.
Przeczytajmy werset, który wam w tym pomoże.
First Corinthians thirteen eleven, when I was a child, I talked like a child.
Pierwszy Koryntian trzynaście jedenaście. Kiedy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, myślałem jak dziecko, rozumowałem jak dziecko.
I thought like a child. I reasoned like a child. But now that I've become a man, I'm done with childish ways, and I put them aside.
Gdy stałem się mężczyzną, zaniechałem dziecięcych spraw.
How do children talk?
Jak mówią dzieci?
Well, two things I'll mention.
Możemy wymienić dwa sposoby.
Number one, they almost always talk about themselves, what they want, what they like, what they need.
Po pierwsze, prawie zawsze mówią tylko o sobie i o tym, co chcą, co lubią, czego potrzebują. I po drugie, mówią za dużo.
And number two, they talk way too much. Yeah, amen.
Tak, znowu odezwał się ten sam pan, lubię go.
There's that guy again. I like him.
W porządku.
All right, now, just in case you
Gdybyście się teraz zastanawiali,
maybe are wondering if I'm right about this
czy mam rację z wyznawaniem Słowa Bożego na głos,
confessing the word out loud thing, I want to take the last little bit of time that I have here, and I want to talk to you about making a complete turnaround today.
chciałabym poświęcić pozostały czas na zachęcenie do radykalnej zmiany życia i zamiast mówienia dalej o swoich problemach, jakby miały już zostać z nami na zawsze i powtarzanie, to już się nigdy nie zmieni,
And instead of continuing to talk about things in your life as if they're always gonna be the way they are right now, don't ever say this is never gonna change. You're never gonna change.
ty się nigdy nie zmienisz, nigdy nie będę mieć pieniędzy, nigdy nie kupię nowego samochodu.
I'm never gonna have any money. I'll never own a new car. Don't say that kind of stuff.
Zacznijmy mówić to, co mówi Bóg.
Say what God says.
Jeżeli macie wątpliwości, czy to, co wam proponuję, jest biblijne, spójrzmy razem na pierwsze dziesięć wersetów z Ezekiela trzydzieści siedem.
If you think that what I'm saying is, you're not, you're just not sure that it's scriptural, I want us to look at Ezekiel thirty-seven, the first ten verses. You can argue with me, but you can't argue with the word, not if you're smart.
Możecie się ze mną nie zgadzać, ale nie możecie nie zgadzać się z Pismem, jeżeli jesteście mądrzy.
Ezekiel the prophet, the hand of the Lord was upon me, and he brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones.
Prorok Ezekiel pisał: Pan położył na mnie swą rękę, wyprowadził mnie w swoim duchu i postawił na środku doliny.
And he caused me to pass round about among them, and behold, there were very many human bones in the open valley or plain, and behold, they were very dry.
Była ona pełna kości. Oprowadził mnie on wokół nich i zauważyłem, że było ich mnóstwo i były całkiem suche. Może ktoś, kto mnie słucha, ma wrażenie, jakby w jego życiu zostały już tylko suche, wyschnięte kości.
Maybe there's somebody here today and you feel like your life at this point is nothing but a bunch of dead, dry bones. And he said to me, Son of man, can these bones live?
Wtedy zapytał mnie, synu człowieczy, czy te kości ożyją?
And I answered, Oh Lord God, you know.
Odpowiedziałem, wszechmocny Panie, Ty wiesz.
You're the only one that knows.
Prorokuj zatem nad tymi kośćmi.
And then again, verse four, he said to me, prophesy to these bones and say to them, Oh, you dry bones, hear the word of the Lord.
Polecił: i powiedz do nich, suche kości, słuchajcie słowa Pana.
Come on.
Czy myślicie o tym, co ja?
Oh, you dead, dry bones, you miserable, wretched life,
Słuchajcie, stare, martwe kości.
you empty bank account.
Słuchaj, ciężkie życie. Słuchaj, pusty portfelu.
Hear the word of the Lord.
Posłuchajcie Słowa Bożego, a zdarzą się piękne rzeczy.
You gotta love it.
Tak mówi Wszechmocny Pan do tych kości.
Thus says the Lord God to these bones,
Oto ja tchnę w was ducha i ożyjecie.
behold, I will cause breath and spirit to enter you, and you shall live.
Innymi słowy, możecie spojrzeć na jakiekolwiek okoliczności w waszym życiu i powiedzieć, ulegniecie zmianie.
In other words, you can look at any circumstance in your life and you can say, you will change. You will change because God is greater than you are.
Ulegniecie zmianie, bo Bóg jest większy niż wy.
And his word is greater than you are.
I Jego słowo jest większe niż wy.
And I will lay sinew upon you, and I will bring flesh upon you and cover you with skin, and I will put breath and spirit in you, and you, dry bones, shall live.
Dam wam ścięgna, przywrócę mięśnie i oblekę was skórą. Dam wam też ducha i ożyjecie i przekonacie się, że ja jestem Pan, suwerenny władca, który wyratuje tego, kto mu lojalnie i posłusznie służy.
And you shall know, understand, and realize that I am the Lord, the sovereign ruler, who calls forth loyalty and obedient service. So I prophesied as I was commanded.
Prorokowałem więc, jak mi nakazano, a gdy prorokowałem, usłyszałem dźwięk grzechotania.
And as I prophesied, there was a thundering noise, and behold, a shaking and a trembling and a rattling, and the bones came together, bone to its bone.
To kości łączyły się jedna z drugą.
And I looked, and behold, there were sinews upon the bones, and flesh came upon them, and skin covered them, but there was no breath or spirit in them.
Spojrzałem, a one już miały ścięgna i obrosły je mięśnie, po wierzchu zaś pokryła je skóra, ale nie było w nich ducha. Ezekiel nie zrezygnował w tamtym momencie, myśląc, no prawie się udało.
So he didn't just quit and say, oh, well, it almost worked. Something happened, but
Coś zadziałało, ale jeszcze nie ma w tym życia.
still no life. Then God said to him, prophesy to the breath and the spirit, Son of man, and say to the breath and the spirit, thus says the Lord, come from the four winds, O breath and spirit, and breathe upon these slain that they may live.
Prorokuj do ducha, synu człowieczy. Zachęcił mnie. Powiedz duchowi, tak mówi Wszechmocny Pan, przybądź duchu z czterech stron świata, tchnij na tych zabitych, niech ożyją.
So I prophesied as he commanded me, and the breath and the spirit came into the bones, and they lived and stood upon their feet, an exceedingly great and a mighty host.
Prorokowałem więc, jak mi nakazano. Wtedy wstąpił w nich duch, ożyli, stanęli na nogach, armia bardzo wielka. Kiedy czterdzieści dwa lata temu zaczynałam, miałam tylko zeszyt
I started out forty-two years ago with a notebook and a Bible,
i Biblię, więc zapisałam sobie sześćdziesiąt pięć rzeczy, o których Biblia mówi, że są prawowicie moje przez krew Jezusa.
and I wrote down sixty-five things that God's Word says were mine through the blood of Christ.
Żadna z tych rzeczy nie była wtedy rzeczywistością w moim życiu.
Not one of them was a fact in my life at the time, but it was the truth of God's Word.
Ale wiedziałam, że każda jest prawdą ze Słowa Bożego.
I hope in some way, shape, or form, God is using these words of mine
Mam nadzieję, że w taki sposób Bóg używa tego, co mówię, żeby komunikować wam prawdę,
to speak a word to you that is so clear.
która jest tak przejrzysta, że bez względu na wasze okoliczności w życiu wiecie, że Słowo Boże jest od nich większe.
No matter what the facts are in your life, God's word is greater than those facts.
Do you hear me?
Słyszycie mnie? Nikt nie ma tylu zeschłych, martwych kości w swoim życiu, żeby nic nie udało się z nimi zrobić.
Nobody has got so many dead, dry bones in their life that things can't change. But you're gonna have to get this, the truth in your life, and you keep it up, and you keep it up, and you keep it up, and you keep it up until the devil shuts up.
Ale musimy przyjąć tę prawdę do naszego życia i nie przestawać w nią wierzyć tak długo, aż w końcu diabeł sobie odpuści.
Amen? Well, nothing reveals more about our true character than the words that we speak, because out of the heart, the mouth speaks.
Nic nie odzwierciedla naszego charakteru lepiej niż słowa, które wypowiadamy, ponieważ z obfitości serca mówią nasze usta.
Let's become people who speak life into other people as well as ourselves.
Bądźmy ludźmi ogłaszającymi życie. Upewnijmy się, że to, co mówimy, podoba się Bogu, a zobaczymy, że w naszym życiu dzieją się niesamowite rzeczy.
Bring your conversation into agreement with God, and you will see amazing things happen in your life.